Proszę Państwa, mamy do czynienia z gigantyczną aferą. Jak wiecie Państwo, PiS opowiada wszędzie, jak to świetnie się dzieje na polskiej wsi, jak to świetnie ściąga do Polski fundusze. Teraz wyciekła wypowiedź pana ministra Ardanowskiego na zebraniu Armiru, dlatego dzisiaj jesteśmy przed siedzibą Armiru w Słupcy, która brzmi następująco. Narasta kryzys, wnioski rolników rozpatrywane są nie miesiącami, ale latami. Rolnicy zapomnieli, na co je składali, środki publiczne są realnie zagrożone. Nie da się już zgonić na poprzedników. Ta wypowiedź obrazuje sytuację dzisiejszą, jak wygląda działalność Armiru, jak wygląda sytuacja ze środkami unijnymi. Są gigantyczne niewykonania, jeżeli chodzi o środki unijne. Potężne pieniądze są w tej chwili marnowane. Rolnicy czekają na przyznanie swoich środków. Jak pan minister mówi, już nawet nikt nie pamięta, kiedy te wnioski rolników zostały złożone i są rozpatrywane miesiącami. I co pan minister Ardanowski mówi z rządu PiS? Nie da się tego zwalić na poprzedników. Według danych od rolników trafiło zaledwie 30% środków unijnych. Zaledwie tyle wykorzystał rząd PiS. Teraz trzeba powiedzieć jasno, że Prawo i Sprawiedliwość się mieni obrońcą wsi, ale tak naprawdę jest to fałszywy obrońca wsi, który zaniedbał polską wieś, a środki unijne dzisiaj przeznaczone i źle wykorzystywane są i tak o wielokrotnie mniejsze niż te, które były za czasów PSL-u. Dlatego będziemy domagali się w tej sprawie pewnych wyjaśnień od ministra, jakie są zaległości, dlaczego tyle środków jest zmarnowanych i niewykorzystywanych, jak poważne jest zagrożenie, że te środki unijne dla rolnictwa nie będą wykorzystane, jak i chcemy prosić o powołanie w przyszłym parlamencie komisji śledczej, która zbada, dlaczego Ministerstwo Rolnictwa nie radzi sobie z wykorzystaniem tych środków unijnych.